Czy ciągle się męczysz? Płynie z ciebie pot. Ciągle ci się brudzą. O nie, to ostatni dzwonek!
Ale boli mnie nos, cały czas mnie naciera. Co tu zrobić?
Nie martw się, mamy na to radę. Nasze wspaniałe okulary ze spryskiwaczem. Promocja nie oszustwo, okulary się nie tłuką. To niewiarygodne, ciągle całe i nieporysowane. Nie, strzeż się podróbek. Jedynie u nas oryginalne okulary ze spryskiwaczem. T V Banan zaprasza. Zapraszam do naszego zewnętrznego studia, gdzie zaprezentujemy, jak używa się naszych wspaniałych okularów. Oto nasi wspaniali studyjni ludzie.
Dzień dobry. Dobry. Dzień dobry.
Prosimy o zaprezentowanie, jak używa się naszych wspaniałych okularów ze spryskiwaczem.
A więc niby niepozorne okulary, a tak dużo zmieniają w życiu człowieka. Nakłada się je bardzo prosto, jak każde okulary.
Załóżmy.
Łatwe użycie. Kolejna zaleta.
A. Ehe, dobrze. Teraz niech Państwo patrzą uważnie.
Naciskamy przycisk.
Naciskamy przycisk. <laughs> Okulary już są czyste. Nie ma na nim ani trochę zabrudzenia. Niech Państwo spojrzą. Ten efekt daje ta niepozornie wyglądająca rurka.
Tych niezwykłych okularów dajemy gratis etui, które jest wodoodporne, ognioodporne i w ogóle wszystko, co jest odporne. Nasz pojemnik z wodą także podkreślam, że jest za darmo.
Dziękujemy.
O, wspaniale leży w dłoni. Znakomicie pasuje do spodni. Prosimy o powtórzenie prezentacji, która jest jakże niewiarygodna, a realistyczna.
Niech Państwo dobrze patrzą. Okulary są już czyste. Nie ma ani ryski, proszę spojrzeć. Wyglądają jak nowe.
I kiedy jest ci naprawdę gorąco i nie masz już siły iść dalej, nasze okulary zapewnią ci odpowiednią ilość pysznej wody.
Mm. Ta woda jest cudowna. To co, że z płynem do mycia naczyń.
A teraz powiedz, jak te okulary zmieniły twoje życie?
Te okulary bardzo zmieniły moje życie. Już nigdy nie chodzę spragniony w letnie, upalne dni. Zawsze mam pod dostatkiem wody. A mam w tych okularach taki komfort, że ta niby duża słomka jest prawie niewidoczna, a więc nie mam żadnego obciachu. Są, okulary są zawsze czyste, nigdy porysowane, nigdy brudne, jak zwykłe okulary.
Uwaga, szpan gwarantowany!
I prosimy wystrzegać się tanich podróbek. Strzelają nie wodą, tylko kwasem. Prosimy uważać.
Nasze super świetne okulary nabyjcie Państwo w niezwykle promocyjnej cenie stu złotych. Jeżeli zakupicie dwie pary, otrzymacie je w rewelacyjnej cenie niskiej dwustu złotych. Możliwość rozłożenia na raty. Jedna rata w wysokości stu złotych. A więc zapraszamy. Jedyne możliwe zakupienie to telefoniczne, a więc dzwońcie teraz!